dwadzieścia minut po godzinie piętnastej już jest w studio Marcin Koczyba, jego gość. Witam panów serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Marek Radoszyn, Fugazi.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nie wiem, co ja teraz będę robił w życiu, bo porzuciłem samochód. <laughs> Przed chwilą na korzyść motoroweru, tak. Gdyby nie Marek Radoszyn obecny tu w studiu, to nie byłoby nas tu obydwu, ponieważ korki na Alei dwudziestego dziewiątego listopada są takie, że po prostu nie warto tam się w ogóle wybierać. Niech państwo omijają to miejsce szerokim łukiem. My przyjechaliśmy na skuterze, moje auto gdzieś tam zostało i dzięki temu <laughs> jesteśmy tu teraz. Uff, no ale teraz porozmawiamy o tym, o czym mieliśmy dzisiaj rozmawiać w Radiostradzie, o gazie. To, co dzieje się wokół Rosji, wokół cen gazu, mm, zaczyna napawać niektórych bojaźnią, tak to nazwijmy delikatnie. Mówiąc krótko, pojawiają się takie pogłoski, że teraz to gaz dopiero będzie droższy, bo Rosjanie przykręcą.
No właśnie zauważyłem dzisiaj, że gaz potaniał o dziesięć groszy.
No właśnie. Ty od dwudziestu lat jesteś w branży gazowej, tak to nazwijmy.
No, dwadzieścia jeden nawet.
dwudziestu jeden.
Tak.
Znasz tę branżę dobrze, wiesz, jak te ceny się wahały przez te wszystkie lata i jakie były różne pogłoski, pa- paniczne niemalże.
No panika co jakiś czas właśnie następuje. No w tym momencie jest akurat taka okazja. Te, te paniki, tam plotki wszelakie, że to się nie będzie opłacało, towarzyszą nam już od samego początku. Na początku były to plotki akcyzowe, że, że ta prawda, że od stycznia będzie akcyza i się nie będzie opłacało, że wyrówna się cena benzyny z gazem.
Państwo, tak.
Nic podobnego nie nastąpiło do tej pory i myślę, że również teraz, jeśli chodzi o takowe plotki, tam bardziej psychozę chyba, nie? Tam dawniej ludzie kupowali cukier, żeby <laughs> jak, jak wojna, a teraz, teraz rozsiewają, rozsiewają plotki, jakoby Putin miał zakręcić kurek i, i przestałoby się opłacać jeździć na gazie.
Tak, tak. To trochę widać nawet, prawda? Bo y, po pierwsze w, w stacjach montujących instalacje.
Tak, tak, trochę, trochę, trochę tak, trochę akurat tak. My mamy styczność z, z innymi warsztatami i tam notują e, no, mniejszą ilość pracy niż w takowym okresie analogicznym e, tam rok temu czy dwa lata temu.
Tymczasem, jak wspomniałeś, w Krakowie widać, że ceny gazu spadły. Nie wiem, jak w pozostałych miastach Małopolski, czy nasi słuchacze też to stwierdzili.
To akurat one w tym momencie zaczęły spadać. Właściwie wczoraj, to, to tak, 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 tak.
Czyli to się może przenieść do Tarnowa, Nowego Sącza w najbliższych dniach. Mhm.
Tutaj też akurat ten spadek cen gazu y, następuje dopiero teraz, ponieważ jesteśmy zobligowani tutaj w Polsce do posiadania zapasów dziewięćdziesięciodniowych, więc wszystkie rozlewnie się zapatrzyły przed zimą, a że zima była bardzo łagodna, to te zapasy się aż tak nie wyczerpały, ponieważ też ten, ten gaz, czyli propan-butan, ten który, ten, który też jest nazywany autogazem, jest wykorzystywany również do ogrzewania domostw, mieszkań, et cetera.
Łagodna.
Jeśli chodzi o autogaz, to tylko albo jaż, siedemdziesiąt pięć procent jest używane, używany propan-butan. Natomiast, natomiast to, że właśnie zima była lekka, to tenże gaz no, zalegał w, w, w rozlewniach i też, ten, też te zapasy, które oni muszą robić, gromadzić dziewięćdziesięciodniowe, spowodowały to, że dopiero teraz ten gaz zacznie tanieć. Więc w momencie, gdy się pojawiają plotki, plotki, że tam Putin zakręci kurek, to wbrew pozorom i, i ku zdziwieniu myślę, że, że wszystkich będzie gaz taniał.
Plotki. No właśnie, ale gdyby nawet Władimir Putin podjął decyzję, zakręcam kurki, koniec gazu do Polski, to przecież Rosja nie jest jedynym naszym dostawcą gazu.
No nie, nie jest, nie jest jedynym, nie, nie jest, nie jest jedynym, aczkolwiek oczywiście dużo gazu wszelakiego, czyli C N G i L P G jest od, od Putina oczywiście, no to można powiedzieć.
No ale to nastąpi dywersyfikacja, tak jak to się mądrze mówi.
To już, to już, to już, to już obecnie, tak, gaz, gazoport, no to jeśli chodzi o gazoport, to to jest akurat L N G, czyli, czyli również metan, gaz, gaz ziemny.
Gazoport niedługo też pewnie ruszy, więc
No ale my tutaj w Polsce skupiamy się, bo dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć samochodów, które jeżdżą na gaz, to jest na, na L P G, czyli na gaz płynny, który jest wręcz odpadem, więc przy, przy produkcji ropy, przy, przy, przy rafinacji ropy naftowej, czyli przy produkcji benzyny, benzyny i oleju napędowego.
L P G. Przy yy, naftowym. Benzyny.
Jest to produkt uboczny i często widzi się na przykład w jakichś tam programach, jak, jak mówi się o wydobyciu ropy gdzieś tam, prawda, w krajach arabskich, to często są takie mm, obrazki przy okazji, że jest, że, że jest szyb wiertniczy i coś tam płonie.
W krajach arabskich. Szyb wiertniczy, tak? I komin taki jakby.
I komin. Co to płonie? No, a to płonie właśnie propan-butan, który, który, który tam się nie opłaca w ogóle przechwytywać i, i używać, bo tam jest na tyle tanie, tania benzyna i ropa, że tego nie robią. Wypalają to po prostu.
Nie wiedzieć czemu ci szejkowie nie chcą tymi autami po trzy miliony dolarów jeździć na L P G. Naprawdę ich nie rozumiem.
No, także, także u nas przy okazji jeszcze co? No, jeśli jak się wydobywa gaz y, ziemny, to również y, propan-butan y, przy okazji też się pozyskuje, więc to dodatkowo i z czystego źródła, czy, czy z ropy on pochodzi. I jest on produktem ogólnie odpadowym, więc ta cena przez te wszystkie lata, dwadzieścia jeden lat działamy i cały czas oscylowała w okolicach pięćdziesiąt procent ceny benzyny, więc, więc ta opłacalność przez, przez ten okres czasu cały czas, jakby zrobić z tego średnią, była pięćdziesiąt procent.
Ceny benzyny. Czyli gdyby nawet benzyna, gdyby nawet gaz podrożał, to benzyna też podrożeje i efekt będzie taki jak jest, że będzie taniej.
No, gdyby sp- sprawdziłeś jakieś hiobowe tutaj informacje, przypuszczenia i gdyby benzyna, totalnie teoretyzując w tym momencie, nie wierzymy w to, ale to jest teoria jakaś tam, prawda, to jeśli benzyna by kosztowała osiem złotych na przykład, to no, gaz kosztowałby cztery, więc ta różnica w tym momencie byłaby pomiędzy jednym a drugim paliwem też byłaby cztery złote.
Tak. Nie wierzymy w to oczywiście. To dużo.
Obecnie jest trzy, czyli, czyli, czyli byłoby tak naprawdę jeszcze lepiej w sensie oszczędności.
Byłoby jeszcze lepiej. Zatem, drodzy Państwo, proszę nie wierzyć w plotki, nie słuchać tego, co, co, co się mówi, że będzie gaz drożał, bo to wcale się niekoniecznie potwierdza. Tymczasem krakowianie, pobiegnijcie zatankować, bo staniało.
<laughs> No i może kupić cukier ewentualnie. Bo właśnie staniało. I to, co się mówi, że zakręcamy ten tradycyjny kurek, to to jest tylko i wyłącznie gaz ziemny. Czyli to, co pokazują znowu w telewizji, że ktoś tam zakręca ten żółty kurek, to to jest tylko i wyłącznie mowa o gazie ziemnym.
Tak, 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 tak.
Natomiast ludzie mylą gaz ziemny czy gaz L P G, to jest dla nich wszystko jedno.
Dziękuję, Marku, za wizytę w studiu. Marek Radoszyn, Fugazi. Myślę, że Państwa uspokoiliśmy. No a ci, którzy będą stali w korkach, rzeczywiście lepiej niech wcześniej zatankują. Dziękuję.